Witam, Ryszard Górski. Temat odcinka: szafka dolna narożna prosta, czyli tutaj D N P. Tutaj mamy dwie szafki na scenie. I tutaj mamy tą szafkę na scenie, lewą, i tutaj mamy szafkę prawą. Tu mamy korpusy do tych szafek i one są przypisane do poszczególnych szerokości tych szafek. To jest szerokość szafki sto dziesięć, czyli metr dziesięć, a tutaj szerokość frontu jest określona. I to są korpusy tutaj dla tych poszczególnych szerokości. Z tego względu tutaj mamy kosze i tutaj mamy taki sam układ. I tutaj mamy kosze do tych szafek. Mamy lewe i prawe. I działa to w ten sposób. Od razu się nawierty oczywiście robią. Tutaj mamy front i tutaj. Chcą przygotować inne kosze tutaj, żeby te inne kosze się wstawiały z innych firm, po prostu na bazie tego kosza tutaj. O, przepraszam. Na bazie tego kosza wstawiamy ten kosz tutaj, korygujemy te elementy, które tutaj są do mocowania kosza i mamy gotowy kosz. I zamień. I w ten sposób działa to dla wszystkich szerokości tutaj. Mamy do pięćdziesiątki. pięćdziesiąt pięć, tu akurat nie ma koszy, tylko mamy półki. I tu mamy do szaf sześćdziesiątek. sześćdziesiątka. To jest dokładnie, tylko tutaj jest szerokość frontu. sześćdziesiątka. Jeżeli mamy w ten sposób na scenie, to korpusy tu, no oczywiście tutaj mamy mimośrody, gabineo i konfirmaty. W łatwy sposób można tutaj zrobić na inne złączki. I kosze też tutaj przechodzimy w zależności od tego, jakiej szerokości kosz jest, i on ma już nadany indeks i on się zamieni tylko w tej szafce tutaj. To jest prawidłowo. Typ kosza, wszystko pojawia. Od razu jest opisane, jaki to jest numer kosza. Tu brak. To było na tyle. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.